Kto wypuścił kurę z kurnika?
Znowu?
Słyszałaś?
Co?
O, wow!
O!
Czekoladowe jajko! Uwielbiam niespodzianki!
To jeszcze nic. Chcesz zobaczyć prawdziwą magię? Voila! Wow! Myślisz, że potrafisz lepiej?
Co? Jak ona to zrobiła? Muszę ją przewyższyć! Przygotuj się na coś niesamowitego! Tadam! Wow! Udało mi się!
O! Dobra robota!
To jak, otwieramy? Chcę zobaczyć, co jest w środku. Nie mogę się doczekać!
Samej czekolady starczy na długi czas. A jeszcze nawet nie wiem, co czeka w środku. Czekoladową ucztę czas zacząć. Czemu to takie twarde? Jestem głodna i niecierpliwa. Trafiło jajko na młotek. Nie jeden problem można rozwiązać przemocą.
O, to naprawdę niepotrzebne.
Ha! Zwycięstwo należy do mnie.
To tylko czekolada.
Po jaką nagrodę się tak uchechtałam? Ciastka Oreo maczane w sosie czekoladowym? Pyszność zamknięta w pyszności. Trudno wymarzyć sobie lepszą niespodziankę.
Skoro tak mówisz, może ja też skorzystam z tego młotku toporka? Haja! Aha, szybko poszło. Jestem silniejsza niż sądziłam. Szkoda czasu, otwieram. Cóż to takiego? Maska klauna? To może być interesujące.
Ciastka na lunch to jest to.
Hej, Wednesday, patrz!
To ma być straszne?
Bum!
Obejrzyj się w lustrze.
Skoro tak mówisz? Wow! O, wcale nie...
Nie czas na drzemkę, Enid. Ach, jak sobie chcesz.
Druga niespodzianka!
Auć, uważaj trochę.
Auć! To był niechcący! Otwieramy! Mój ulubiony kolor!
Co to jest?
Słodka toaleta, super!
Co w tym niby takiego fajnego? Na wszelki wypadek...
<laughs> Wyluzuj! To nie taki rodzaj toalety! Pokażę ci! Maczam lizaka w dżemie truskawkowym, a następnie w różowej posypce. Ładne, prawda? Wow! Smaczne i zabawne.
To czemu ja nie dostałam lizaka?
Przykro mi.
Chwileczkę. Hej, Nutella! Nie pogardzę. A właściwie to wyliżę do czysta. Pychota.
O, ochyda! Nie mogę na to patrzeć. Uj.
Jaka delikatna. Sama spróbuj, to naprawdę smaczne.
Nie, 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 dziękuję.
No weź, tylko kapkę.
Obejdzie się.
Bo... <laughs>
Gdzie my jesteśmy? W przedszkolu? O, wow! Miałaś rację, pyszne.
A nie mówiłam? Mam tu cały słoik.
Wezmę swojego lisaka.
Obżarstwo bez opamiętania.
Dbanie o figurę jest przereklamowane.
Dokładnie.
Jestem w słodkim niebie.
To już trzecia, tak?
Różowy popcorn. Wow!
Huh? To chyba jakaś pomyłka. Ja dostałam zwyczajny popcorn. Nie fair!
Gościu zaraz doliczy glebę. <laughs>
Zajęta jedzeniem, co? Co sugerujesz, rączka? Okej. Osmalimy cię na czarno. I to w starym stylu. Jak przy ognisku z piankami na patyku. Szybko idzie i nawet ładnie pachnie. Chrupiące i karmelowe. Szef kuchni poleca.
No i znowu się wyłożył. <laughs> Aha, ale głupek. Hej, gdzie mój popcorn? Już się skończył? Wednesday, co ty...
Upsi. Hej, Enid, gdzie jesteś?
Tutaj!
Wszystko w porządku?
Można już bezpiecznie wyjść?
Kukurydza ogłosiła zawieszenie broni.
O, co za ulga! O, burger! Fajowo!
A moje danie gdzie? Znowu przegapiliście moje zamówienie?
Wieża pyszności! Mój żołądek jest gotowy!
Obsługa w tym lokalu jest karygodna. Żądam rozmowy z kierownikiem. Dzięki.
Absolutnie wspaniały! Soczysty i aromatyczny! Jakże satysfakcjonujący w jedzeniu! Smak czystej radości! Mamma mia!
Wygląda na to, że wszechświat usłyszał moje żądania.
Bo się poskarżyłaś! Ale wciąż jestem głodna! Skorzystam z twojej metody! Chcemy więcej hamburgerów! Dlaczego nic się nie pojawia? Żądamy burgerów! Burgery! Burgery!
Może im się zapasy skończyły.
Auć, boli! No to dzisiaj sobie nie dojem.
Takie jest życie.
Wednesday pada burgerami! Otwieraj gębę i łap!
O! Nie musisz mi mówić.
Miałam kiedyś podobny sen.
Nadchodzi wielki... Co za rozkoszne szaleństwo.
To sporo burgerów nawet jak dla mnie. Ale zostawiłam sobie jeszcze trochę miejsca w brzuchu. Pizzę!
Nie, nie, nie.
Chcemy pizzę!
To wymyka się spod kontroli. Koniec!
Chyba masz rację.
Może darujemy sobie jednak pizzę.
To ma być jedzenie?
Z rodzaju zrób to sam.
Naprawdę? Wow! Nie wiedziałam, że gotujesz.
Uwaga! Zaraz przygotuję coś smakowitego. Wszystkie składniki w środku. Porządnie wstrząsnąć i voilà! Czekoladowe naleśniki.
Wow! Ja też chcę spróbować. Dodać składniki i dobrze wstrząsnąć? Tadam! O, wyszło mi lekkie i ciastowate. Fuj! O, przygotujcie się na solidny shake. Do dzieła!
Hej, jak leci?
Nie przeszkadzaj, potrząsam.
Oby tym razem sprzyjało ci szczęście.
O, dzięki. A, jeszcze trochę. No dobrze, zobaczmy. Hurra! Sukces! Tak to się robi. Moje naleśniki są zabójcze.
Są różowe. Nie nazwałabym ich zabójczymi.
Zaraz będą z moim sekretnym dodatkiem.
To tylko jedzenie.
Pozwolisz, na pewno ci zasmakuje.
Enid, co ty robisz? Nie znoszę kolorów na moim jedzeniu.
Daj spokój, to tylko kilka kropelek. O nie! Dlaczego mi się to przytrafiło? <laughs>
Co się stało? Znam na to genialną sztuczkę. To pochłonie wszelkie twoje problemy.
O, Wednesday! Gdzie się podziały moje naleśniki? O, daj mi to! Zajmę się tym. Ha? O nie!
Enid, wciągasz mi włosy!
Szczerze mówiąc, wyglądało na ździebko zakurzone. <laughs> Ups, wypadek przy pracy. Wow! Przebijamy balona?
No raczej.
No proszę, rolka gumy metrowej.
Metrowa guma. Moje marzenie.
To będzie zarąbiste! Wow! Nie bądź taka zrzędliwa, Wednesday. Lepiej spróbuj tej gumy balonowej. Więcej.
Enid ma rację. Nieźle. Unikalny smak. Zrobię balona. O, mam pomysł. Hej, Enid, co powiesz na gigantycznego balona?
Co? Jasne, spróbuj.
Przygotujcie się na balonową magię. Dmucham.
O, auć!
Przepraszam, poszło niezupełnie zgodnie z planem.
Pokażę ci, jak to się robi. Do zrobienia wielkiego balona potrzeba wielkiej gumy. Uwaga, zaraz zrobię największego balona w historii.
Jakiego balona zrobi Enid? Przekonamy się po reklamach.
Gwarantuję, że będziesz pod wrażeniem. Słodka i aromatyczna.
Czy aby nie przesadziłaś z tą gumą?
Wiem, co robię.
Skoro tak mówisz.
Zaczynam. Wow, Wednesday! Unoszę się! Odlatuję! Wow, ale frajda!
Miłego lotu, Enid. I to by było na tyle. Do następnego razu.
Jestem lepsza od ciebie.
Jestem lepsza od ciebie. Tak myślisz? A masz!
Pożałujesz tego.
O nie!
Czy na zewnątrz pada? O, co się dzieje? Chcecie rywalizacji? W takim razie zaczynamy konkurs!
O co chodzi? Muszę natychmiast porozmawiać z prawnikiem.
Witajcie w konkursie kulinarnym. Zaczynamy! I zaczynamy od burgera. Burger?
O, ja mam gotować?
Ale super!
Niby kim jestem? Ładnie pachnie.
Co to? Dlaczego mam sam chleb?
<laughs> To będzie łatwiejsze niż myślałem. <laughs>
Ale to nie fair. Co mam z tym zrobić? O, mam pomysł. Na szczęście mam bystry umysł. Dzięki odrobinie kreatywności to będzie wyglądać jak piękny burger. A teraz mniejszy kawałek. Położę go na górze. Nie wygląda tak źle. Ale czegoś brakuje. O, już wiem. Tada! Świetny pomysł. Czas położyć naszą sałatę. Pyszny ser i soczysty pomidor. <laughs> Wygląda pysznie. Nieźle.
Kochana, proszę cię, to ma być niezłe? <laughs> Patrz na mnie. Zrobię najpyszniejszego burgera, jakiego widziałaś w życiu. Aha. I ulala. Nie jest to dość dobry. Czegoś mu brakuje. I ja dokładnie wiem czego. Tak. Co jest wspanialsze niż diamenty? Mama będzie ze mnie bardzo dumna. Błyszcz, mój piękny burgerze. Jeszcze tylko kilka... A, arcydzieło.
Czas minął. Czas na ocenę.
Czas na ocenę.
Zobaczmy, co my tu mamy. Zaraz, zaraz. Co to ma być? Serwetka? Nie mogę tego zjeść. A, na bogato. Wygrywasz.
A?
Czas na wyniki.
A, diamenty zawsze wygrywają.
To nie fair. Dobra robota. Przejdźmy do kolejnej kategorii. Runda druga. A teraz czas na wyzwanie z arbuzem.
Co to jest?
Tym razem ja wygram.
A?
Patrz na to. Co może smakować lepiej niż melon z jogurtem? Nic oczywiście. To będzie absolutnie fantastyczne. Proste i smaczne. Rozsmaruję go równomiernie. Wiecie, co jeszcze lubię? Truskawki. A teraz ładnie je rozłożę i dodam jeszcze więcej owoców. Doskonale. Gotowe. Teraz potnę go na kawałki. Ten kawałek arbuza zdecydowanie zasługuje na punkt. Gotowe. Idealny kawałek. <laughs> Nie bądź zazdrosny.
Jak ona to zrobiła? Muszę go jakoś otworzyć. Powodzenia. A, daj mi jakiś znak, arbuzie. Halo, jest tam kto? Okej. Interesujące. Twardy z ciebie gość. Okej.
Co on wyprawia?
O, o. Co mam w ustach? Ups.
Ciekawe, czy ktoś tam jest w środku?
A, przynajmniej wiemy, kto wygrał. Ha?
Czas na wyniki. <laughs> Tak, wygrałam, jestem najlepsza.
No, jasne, jasne. <laughs> A.
Powodzenia następnym razem. Przechodzimy do kolejnego wyzwania. Przygotujcie się, a wybór pada na owoce.
O, owoce.
O, owoce. <laughs>
O, moje owoce wyglądają pysznie. Mmm. Patrzcie na te owoce. Niesamowite. Zastanawiam się, co z wami zrobić? Co by tu z wami zrobić? Mam pomysł. Potrzebuję po kawałeczku wszystkiego. To będzie bardzo eleganckie. Soczyście. Jeszcze troszkę. Patrzcie, to niesamowite. I ostatni detal. Nie trzeba się spieszyć, musi być idealnie. A teraz wyciągam. Niemal idealnie. Ostatnia rzecz. Dodam winogrona na mój wspaniały, magiczny, niesamowity talerz owocowy. Absolutnie piękny. Na pewno wygram. He? Co tam masz?
Tylko jedno jabłko.
Psst. Hej ty! Psst. Tutaj jestem. Psst.
Kto to mówi?
Tu na dole. Mam pomysł. Słuchaj.
Rozumiem. Nie zawiodę cię, panie jabłko. Będę przestrzegać instrukcji i wygram tę rundę. Mam nadzieję, że będzie wyglądać dobrze. Muszę się skupić i dokładnie ciąć. I jeszcze jedno cięcie. A teraz je oddzielę i dodam tę piękną skorupę. Zgadliście, robię małego żółwia. A teraz czas na najsłodszy uśmiech na świecie. Witaj, żółwiku, jesteś bardzo słodki. <laughs> Idealnie.
Serio? Pff, to będzie łatwizna.
Zobaczę wasze talerze. Bardzo interesujące. A? Ale słodki! Kto jest dobrym chłopcem? Jesteś niesamowity! Wygrywasz! Serio?
Jak to możliwe?
Kolejne wyzwanie to... lizaki.
Fuj.
Uwielbiam lizaki.
Ja nie.
O, mam pomysł. Dobrze, że zawsze mam przy sobie przekąski na każdą okazję. Potnę pyszne pianki na małe kawałki. Jeszcze trochę cięcia i ogień. Gdy się topią, robią się lepkie. Teraz mogę przylepić kawałki do lizaka. Tworzę piękny kwiat. <laughs> Jeszcze nie skończyłam. Lubicie babeczki? W ten sposób zamierzamy wygrać konkurs. Jestem zadowolona.
Babeczka? Może spróbujmy z normalną. Szefie?
Pański lizak, sir.
Mhm. Komplementy dla szefa kuchni. A, niesamowite. Zobaczmy, co jest w środku. Czuję je w środku. Doskonale. Kto potrzebuje ciasta, gdy można mieć złote monety? Nie ma nic lepszego niż złoto, kochana.
Nie wydaje mi się. Jej!
Co? To nie fair.
Okej, przechodzimy dalej. Czas na... sushi.
Sushi!
Sushi!
Uwielbiam azjatycką kuchnię.
<laughs> Oglądałam na ten temat filmy. Co? Jak mam zrobić z tego sushi?
<laughs> Biedactwo. Sprawdzę swoje. Absolutnie idealnie. Wygląda przepysznie. Ale ja nawet nie umiem gotować. Mam pomysł. Szefie, proszę, niech będzie taki, jak lubię.
Mamy na to przepis.
O tak, niech stanie się magia. Najlepszy szef w kraju. O, wow. Wspaniale. O.
Co oni robią?
Obiad gotowy, sir.
Podaj bliżej. A, wspaniale. Wygląda drogo i pysznie. A, jestem dobry w gotowaniu. I pachnie wyśmienicie.
O, wow! Mam pomysł. Wiem dokładnie, co zrobić. Dobra, zaczynamy. Najpierw odkroję końcówki. Dokładnie tak.
Idealnie. I wyjmę cały środek. Jak teleskop. Witam. Parówka do środka. Teraz muszę pokroić ogórka jak sushi. Okej, nadal mogę to wygrać. Nieźle.
Mogło być gorzej, ale moje jest lepsze.
Wystarczy tylko dodać ketchup po bokach. Wszyscy kochają ketchup. Zwłaszcza ja. <laughs> Jestem z siebie taka dumna.
Sprawdźmy nasze wyniki.
Aha.
Ha! Wiedziałem!
Ale są prawie takie same.
Serio?
Okej, nie jestem potworem. Zasługujecie na przerwę. Smacznego.
Pa!
Pa!
Co mam zjeść? Co to było?
Ups, przepraszam. To mój brzuch. Jestem taka głodna. O, byłam na to przygotowana. Makaron na sytuacje awaryjne. Wystarczy wypełnić czajnik wodą do kreski. Świetnie. Teraz trzeba poczekać, aż będzie gotowy. Widzicie, jakie to proste? Lunch gotowy.
O, makaron. To w zasadzie niezły pomysł. Ale stać mnie na lepszym. A więc makaron. Zobaczmy, co mam w złotej torebce. Coś wyczuwam. Nożyczki? Nie jestem robotem. Makijaż to nie czas na modowe triki. Co to jest? O, utknęło. Szukałem tego od wieków.
Ładnie pachnie. Nieważne.
Nareszcie coś do jedzenia. To idealny makaron. Elegancko. Potrzebuję sztućców. Jestem kucharzem czy nie? E? Który wybrać? Wszystkie są piękne. A pałeczki do makaronu. Idealny wybór. Makaron nie musi być tani. Idealny złoty kolor. A, pycha. A przy okazji, jak zamierzasz to zjeść?
Nie wiem.
Okej, weź sobie jeden.
<laughs> Bardzo dziękuję. Nigdy takiego nie używałam. Wow!
Okej, kochani, wróciłam. To była dobra przekąska. Wracam do gry. Teraz czas na pizzę.
O, pizza!
<laughs> Pizza!
Zobaczmy. Co? O co chodzi? Nie rozumiem. A dlaczego? Co się dzieje? O! I jest piękna, prawda?
Prawda. Mam nadzieję, że to nie hawajska. Tylko nie to.
<laughs>
Nawet jej nie widzę. Co mam z tym zrobić? To tak... Na serio?
O, tak przy okazji, chyba czegoś brakuje na mojej pizzy. Sekundkę. Mój ulubiony pierścień. I złote monety. Więcej, więcej, więcej. Chyba nie wystarczy. A co z tymi? Okej, złota nigdy dość. Może jeszcze trochę. Jeszcze tylko trochę. Okej, to już ostatnia, obiecuję. Moja pizza ze złotym pepperoni jest gotowa. <laughs>
Trzeba się z tym pogodzić. Nie poddam się jednak tak łatwo. Teraz ci pokażę. Ta maleńka pizza będzie najsmaczniejsza na świecie. I trochę tarkowanego sera. <laughs> O, dlaczego musi być taka duża? Zaczynamy. To działa. Idealnie. Ja wygram.
Ja wygram. Chyba śnisz.
Okej, dziękuję. Zobaczmy. Chyba ta wygląda wspaniale. Nie mogę tego pogryźć. Straszne. Fuj, na pewno nie. Serio? Przynajmniej jest jadalna. Wygrywasz, kochana. Zrobię zdjęcie do mojej historii. Wspaniale.